Pierwsze sekundy po tym, jak ciało przestaje oddychać, rozstrzygają wszystko. Nie ma odwrotu, nie ma możliwości ucieczki, nie ma czasu na tłumaczenia. To jest moment, w którym cała wieczność staje się faktem. Święta Faustyna Kowalska, polska zakonnica, mistyczka i apostołka Bożego Miłosierdzia, opisała wizje, w których sam Jezus pokazał jej, co dzieje się z duszą, kiedy opuszcza ziemski wymiar. To nie były sny ani wymyślone symbole. To były żywe doświadczenia, dane jej po to, aby ostrzec i przygotować każdego z nas na chwilę, która nadejdzie nieuchronnie. Nie myśl, że to legenda albo straszak. Faustyna widziała i zapisała prawdę. W jej słowach nie ma miejsca na bajki. Wszystko, co opisała, to konkretny duchowy fakt. W tym filmie powiem Ci dokładnie, co dzieje się w tej pierwszej minucie. Usłyszysz, czym jest spotkanie twarzą w twarz z Bogiem, jak wygląda sąd szczegółowy, a także jakie są trzy drogi, którymi może pójść dusza. Ku światłu, ku oczyszczeniu albo w otchłań, gdzie nie ma już miłości. Zostań ze mną do samego końca, bo to, co usłyszysz, może wstrząsnąć Twoim spojrzeniem na całe życie. A jeśli te treści są dla Ciebie ważne, zasubskrybuj kanał i zostaw znak wsparcia. Dzięki temu dotrą do kolejnych osób, które potrzebują takiego ostrzeżenia.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum 8 słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
W chwili, gdy ciało gaśnie i przestaje funkcjonować, dusza natychmiast odrywa się od ziemskiego wymiaru. Nie ma żadnego zawieszenia w próżni, żadnej pustki ani ciszy. To przejście jest błyskawiczne. Dusza wychodzi z ograniczeń materii i staje przed czymś, czego ludzki umysł nie potrafi sobie do końca wyobrazić.
To właśnie wtedy następuje pierwsze spotkanie z Bogiem. On objawia się nie jako daleka, nieuchwytna idea, ale jako absolutne światło, prawda i miłość, która przenika na wskroś. To światło nie jest zwykłą jasnością, ono odsłania wszystko. W jednej chwili całe życie człowieka staje przed duszą jak otwarta księga. Każda myśl, każde słowo, każdy czyn i każde zaniedbanie pojawiają się naraz, bez możliwości ucieczki czy wytłumaczenia. Nie można niczego ukryć, nie da się już oszukać ani innych, ani samego siebie. Wszystko zostaje pokazane w takim świetle, w którym liczy się wyłącznie prawda. I to światło Bożej obecności nie jest obojętne. Ono przenika miłością, która daje pokój, ale jednocześnie sprawiedliwością, która nie pozwala zbagatelizować ani jednego momentu z życia. To jest doświadczenie całkowitej przejrzystości, w której dusza widzi siebie taką, jaka naprawdę jest. Tuż po tym pierwszym spotkaniu z Bogiem następuje coś, co święta Faustyna nazwała sądem szczegółowym. I nie chodzi o długą rozprawę, pytania czy jakiekolwiek tłumaczenia. To dzieje się w jednej chwili. Dusza poznaje całą prawdę o sobie. Nie fragmenty, nie tylko wybrane wydarzenia, ale całość swojego życia, widzianą w świetle, które nie kłamie. W tym momencie pojawia się tylko jedno zasadnicze pytanie. Czy twoje serce było zjednoczone z Bogiem, czy też świadomie się od Niego odwracało? Nie liczą się już żadne usprawiedliwienia, żadne wymówki. Wszystko to, co człowiek wybrał w czasie życia, staje się jasne i ostateczne. Nie ma możliwości poprawy, nie ma miejsca na negocjacje, nie ma odwrotu. Decyzje, które podejmowałeś dzień po dniu, nagle pokazują swoją prawdziwą wagę. I staje się jasne, czy byłeś w stanie łaski i miłości, czy też twoje wybory prowadziły cię w przeciwną stronę. Dla duszy czystej, pojednanej z Bogiem, to spotkanie staje się źródłem pokoju, ulgi i niewyobrażalnej radości. To chwila, w której serce czuje, że dotarło do miejsca, którego zawsze pragnęło. Ale dla duszy obciążonej ciężkim grzechem, która uparcie odrzucała Boga, ta sama chwila zamienia się w ból, w przerażającą świadomość oddzielenia od jedynej miłości. I tego światła nie da się już znieść. Ono pali od wewnątrz, bo obnaża całą prawdę, od której człowiek przez całe życie uciekał. Pierwszą drogą, jaką dusza może obrać po tym spotkaniu, jest niebo. To nie jest pojęcie abstrakcyjne ani wymyślona nagroda. Święta Faustyna opisywała je jako stan całkowitego zjednoczenia z Bogiem. Nie ma tam żadnej bariery, żadnego oddzielenia. Dusza zanurza się w Jego obecności, w miłości i pokoju, które przekraczają wszelkie ludzkie wyobrażenie.
W tym stanie nie istnieje już ani ból, ani lęk, ani najmniejsze cierpienie. Wszystko, co na ziemi było ciężarem, choroby, smutki, samotność, zmartwienia, przestaje mieć znaczenie, bo zostaje zastąpione niewyobrażalną radością i harmonią. Dusza czuje wtedy, że dotarła do swojego prawdziwego domu. Takiego, którego przez całe życie pragnęła, nawet jeśli nie zawsze potrafiła to nazwać. To miejsce, gdzie człowiek doświadcza bycia kochanym w pełni, bezwarunkowo i na zawsze. To jest spełnienie wszystkich tęsknot serca, bycia blisko swojego Stwórcy, twarzą w twarz, w świetle, które nie gaśnie. Drugą drogą jest czyściec, miejsce i czas oczyszczenia. To przestrzeń dla tych, którzy kochali Boga, którzy pragnęli dobra, ale wciąż nosili w sobie rany, słabości i grzechy, które wymagają przemiany. Dusza, która tam trafia, nie jest potępiona. Ona już wie, że należy do Boga i że kiedyś wejdzie do Jego chwały. Nie jest to jednak stan łatwy. Święta Faustyna pisała, że dusze w czyśćcu przeżywają ogromne pragnienie spotkania z Bogiem. To pragnienie jest tak silne, że staje się dla nich największym bólem. Wyobraź sobie, że wiesz, iż za chwilę ujrzysz tego, którego kochasz najbardziej, a jednocześnie musisz jeszcze czekać. Musisz przejść przez ogień oczyszczenia, zanim będziesz mógł naprawdę spojrzeć mu w oczy. To nie jest rozpacz, to nie jest beznadzieja. Dusze w czyśćcu mają pewność, że są zbawione, że ich droga prowadzi tylko w jednym kierunku, do nieba. Ale same nie mogą sobie już pomóc. Potrzebują modlitwy, ofiar i Eucharystii, potrzebują wsparcia tych, którzy jeszcze żyją na ziemi. To właśnie dlatego tak ważna jest modlitwa za zmarłych. Ona naprawdę skraca ich cierpienie i przybliża im pełne spotkanie z Bogiem. Trzecią drogą jest piekło. I to jest najtragiczniejsza z możliwości. Święta Faustyna podkreślała, że nie jest to kara wymierzona przez Boga z zimną surowością, jakby On odrzucał człowieka. Prawda jest o wiele bardziej przerażająca. To dusza sama wybiera oddzielenie, bo przez całe życie uparcie trwała w grzechu i nie chciała przyjąć Jego miłości. Tam nie ma miłości, nie ma światła, nie ma pokoju. Jest tylko rozpacz, nienawiść i świadomość straconej szansy. To jest największy ból. Wiedzieć, że drzwi były otwarte, że miłość była na wyciągnięcie ręki, a mimo to świadomie odwracało się od niej wzrok. Faustyna pisała, że to stan nieodwracalny, wieczny. Kiedy dusza wybierze życie bez Boga, ten wybór staje się ostateczny i trwa na zawsze. Nie ma już żadnej poprawki, żadnego późniejszego nawrócenia, żadnej możliwości ucieczki.
Jest tylko niekończące się doświadczenie oddzielenia od tego, który był jedynym źródłem życia, prawdy i miłości. To właśnie sprawia, że ta trzecia droga jest najbardziej przerażająca. To nie Bóg zamyka człowiekowi drzwi, ale człowiek sam zatrzaskuje je od środka. Ta pierwsza minuta ma znaczenie większe niż wszystkie lata spędzone na ziemi. To właśnie w tej chwili dusza w pełni rozumie konsekwencje każdego wyboru, każdego słowa, każdego czynu i każdego zaniedbania. To, co przez całe życie mogło się wydawać drobiazgiem albo czymś nieistotnym, nagle ukazuje swoją prawdziwą wagę. Wszystko staje się wtedy jasne i ostateczne. Człowiek poznaje, czy naprawdę był blisko Boga, czy może przez swoje decyzje i postawy odsuwał się od Niego coraz dalej. Nie ma już miejsca na tłumaczenia, nie ma czasu na poprawki. Każda maska spada, każda wymówka traci sens. Prawda staje przed duszą w całej swojej ostrości i nie da się od niej uciec. To jest właśnie moment, w którym wieczność staje się rzeczywistością. Już nie jako obietnica, nie jako coś odległego czy teoretycznego. To fakt, który ogarnia całą duszę. I ta świadomość może być źródłem niewyobrażalnego pokoju i radości. Albo przerażenia i bólu, które nie mają końca. Święta Faustyna nie tylko opisała to, co dzieje się z duszą w tej pierwszej minucie, ale zostawiła też bardzo konkretne wskazówki, jak przygotować się na ten moment. To nie są ogólne rady, to są drogowskazy, które mają uratować człowieka wtedy, kiedy wszystko stanie się jasne i nieodwołalne. Po pierwsze, trwaj w łasce uświęcającej. To oznacza regularną spowiedź, unikanie grzechu ciężkiego i życie w pojednaniu z Bogiem. Faustyna pisała wprost: nie odkładaj nawrócenia na później, bo nie wiesz, kiedy przyjdzie ostatnia chwila. Każdy dzień bez łaski jest ryzykiem, którego nie warto podejmować. Po drugie, ufaj Bożemu miłosierdziu. Jezus powiedział do niej: im większy grzesznik, tym ma większe prawo do mojego miłosierdzia. To słowa, które burzą wszelki lęk. Nigdy nie jest za późno, dopóki człowiek żyje. Nawet jeśli dźwigasz ciężar lat, win, błędów i zaniedbań, nie wolno wierzyć w kłamstwo, że Bóg cię nie chce. Po trzecie, módl się koronką do miłosierdzia Bożego. Jezus dał Faustynie obietnicę, że kto odmawia tę modlitwę przy konającym, wyprasza mu łaskę pojednania z Bogiem, nawet jeśli wcześniej był bardzo daleko. To modlitwa, która ratuje nie tylko ciebie, ale także innych w tej najważniejszej chwili. Po czwarte, ćwicz się w miłości i przebaczeniu. Faustyna zapisała, że właśnie to liczy się najbardziej podczas sądu. Każdy gest dobra, każda decyzja, aby przebaczyć, każda ofiara, wszystkie gesty zostają na wieczność. Po piąte, żyj tak, jakbyś miał odejść dziś.
Nie chodzi o to, by żyć w lęku, ale by mieć świadomość kruchości życia. Taka postawa pomaga podejmować decyzje, które zbliżają do Boga, a nie oddalają. Faustyna wiedziała, że jesteśmy słabi, że upadamy. Ale nie chodzi o perfekcję. Chodzi o to, by zawsze wracać, prosić o przebaczenie i ufać Jezusowi. Bo kiedy nadejdzie ta pierwsza minuta, liczyć się będzie tylko jedno. Czy twoje serce było z Bogiem? Najważniejsze pytanie, które rozstrzyga wszystko, brzmi bardzo prosto. Czy twoje serce jest z Bogiem? Nie chodzi o to, ile razy byłeś w kościele, ile modlitw odmówiłeś, czy jaką miałeś opinię w oczach innych. W tej jednej chwili liczy się tylko to, czy naprawdę kochałeś i czy żyłeś w pojednaniu z Nim. Święta Faustyna pisała w swoim dzienniczku, że ta pierwsza minuta po odejściu z ziemi nie jest ani legendą, ani teologiczną teorią, ani wymysłem, którym można straszyć ludzi. To duchowa rzeczywistość, którą ona widziała w swoich wizjach, dane jej było jej doświadczyć, by mogła ostrzec innych. Dusza natychmiast staje twarzą w twarz z Bogiem, bez pośredników, bez wymówek, bez czasu na dodatkowe decyzje. I właśnie wtedy objawia się największe przesłanie Jezusa. Teraz jest czas miłosierdzia, potem przyjdzie czas sprawiedliwości. To znaczy, że dziś jeszcze możesz wrócić, możesz prosić o przebaczenie, możesz na nowo zacząć ufać Jego miłości. Ale przyjdzie moment, kiedy ten czas się skończy. I wtedy wszystko, co zrobiłeś albo czego zaniedbałeś, stanie się jasne i nieodwołalne. Dlatego nie wolno odkładać tego na później. Bo nikt z nas nie zna dnia ani godziny, kiedy ta pierwsza minuta stanie się naszą rzeczywistością. Dlatego nie odkładaj nawrócenia na później, nie czekaj na lepszy moment, na spokojniejszy czas, na starość czy na to, że kiedyś będzie okazja. Takie myślenie to największe złudzenie. Dziś jest ten dzień, by wrócić do Boga. Dziś jest czas miłosierdzia. Zrób pierwszy krok. Umów się do spowiedzi, niech twoje serce odzyska pokój. Weź do ręki koronkę do miłosierdzia Bożego i odmów ją choć raz, za siebie albo za kogoś bliskiego. I powiedz prosto, bez wielkich słów, jedno zdanie, które ma w sobie moc. Jezu, ufam Tobie. Dziękuję, że byłeś ze mną do samego końca. To znaczy, że ta treść jest dla Ciebie ważna. Jeśli chcesz, aby dotarła do innych, zostaw komentarz, choćby krótkie Jezu, ufam Tobie. Zostaw też polubienie, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej. W ten sposób pomagasz nie tylko mnie, ale przede wszystkim tym, którzy jeszcze potrzebują usłyszeć to wezwanie. Bo kiedy nadejdzie ta pierwsza minuta, liczyć się będzie tylko jedno. Czy twoje serce naprawdę znało i kochało swojego Stwórcę?
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.